No i także, drodzy państwo, pamiętajcie
Edo, mieliśmy zatańczyć półfinał. Ten z Mam Talent, a nie wywiady robić.
Nie widzisz, że rozmawiam, kurwa cię, ja tu poważny wywiad robię, a nie!
No ale mi się chce siku, a nie chcę przed występem szukać kibla.
Dobra, idę. Odanimuj.
Czary bary w fochy schować. Muszę to odanimować.
Boy, was my fate.
Well, I didn't see that coming.
Okay, number 1 and 2, source 3350, control middle light.
Music.
Coolant leak detected in aft cargo bay.
All right. Once more with
Come up.